Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Assassina, już w czwartym na tym kanale. I no, życzę wam miłego oglądania, już taki krótki wstępik, bo już nawet nie mam siły tego nagrywać, ale robię to dla was. O, dobra, przejdźmy do grania. Nawet po prostu zrobię szybki filmik i, i idę zjeść, bo jestem głodny. Mm. A jeszcze jak się ta gra wczytuje, to chciałbym jeszcze wam powiedzieć, że za niedługo będzie nowa seria. Mam nadzieję, że wam się spodoba, z Lego D C Villains Super Heroes. Hmm, no jestem trochę podekscytowany, bo chciałem tą grę mieć od dawna i mam nadzieję, że ją polubicie. Już, już dawno nie było filmu. No ale to wiadomo, my też o tym czasami zapominamy, albo nie mamy o tym, nie mamy czasu, no to. Dobra, czyli skończyliśmy tutaj, a, tej skale. Nie pamiętam zbytnio, jak to wyglądało w naszej ostatniej grze, ale zaraz sobie przypomnę.
Assalamu alaikum, Basim. I must see Al-Hassan.
Musimy się udać do warsztatu Al-Hassana.
He awaits me.
To jest chyba ten warsztat, gdzie wcześniej dostaliśmy miecz. Nie, to jednak nie ten warsztat. Nie znam typka.
How are you feeling on this auspicious day?
It is strange, Al-Hassan. My head is calmer than I believed it would be. I thought I would be a stormy sea inside, but I am calm and quiet.
Because you have dedicated yourself to your training and left nothing to chance. Here, Basim, you have earned this. It is a great honor. I suspect you understand that.
Roshan and the others are waiting for me. Wada'an. And thank you, Al-Hassan.
Dostaliśmy jakąś...
I wish I could just take a look at
A, zapakowana paczka. Nie wiem, co w niej jest i musimy ją zanieść do jaskini jakiejś.
This is a great day for him.
I would be honored to be called to initiation.
Może będzie tu Batman.
How are you feeling?
Ready to make the leap.
I wish you to know it has been an honor to watch you walk your path, as a novice and as a man.
I am grateful to you for leading the way before me.
I am honored. Come, your new robe.
Mara, jesteśmy w jaskini. Za Fuladem mamy iść do ołtarza. I wydaje mi się, że teraz będziemy pasowani, albo mianowani, nie wiem jak to się mówi, na Assassina. Nie mogę biegać.
I cannot imagine you being afraid.
Allow me to share a secret with you on this important day. To have courage means to act in the midst of feeling great fear.
Ale komnata. Jesteśmy.
Basim Ibn Ishaq, are you ready to leave your life behind and walk the path of shadow?
Ta, teraz jesteśmy mianowani na Assassina oficjalnie.
I am.
Are you ready to give up who you once thought you were? Ready to sacrifice everything you held close?
I am.
Never forget the tenets you have sworn to uphold. Stay your blade from the flesh of the innocent. Hide in plain sight. Never compromise the Brotherhood. Then, out of the dark, you will come into the light.
And from the light, you will return to the dark.
O. Ajajaj.
Basim ibn Ishaq, you now follow in the eagle's path.
Welcome, Hidden One. You know,
Oj, mamy bić się z Roshan.
letting your anger take over again.
You have trained me well, Roshan.
<laughs> Well done.
Nur! Nur!
O, coś mu się stało.
Do not strain.
Po powrocie z Ba...
Save your strength.
He traveled unprepared, left Baghdad in a hurry.
Basidu? Chyba tak to się nazywało ta, ta wioska.
Here.
Bagdadu, o, Bagdadu.
Ali, he is gone. They took him in the night.
They?
The Order. Bring him to my tent.
If Ali is gone, we are blind. The Order has put a fog over Baghdad and their movements.
We must go to Baghdad.
Roshan, Basim, go with Fuladh. Leave at once.
I, no i z powrotem wyruszamy do Bagdadu. Wcześniej tam mieszkał Basim, no i wy, wyruszył w dal. I znowu tam wracamy. Tylko chyba idziemy uratować tego Aliego. Albo Nura. Albo... No po prostu ten zakon musimy pokonać chyba. Zniszczyć go od środka.
Basim, we should keep moving.
I would like to look around first, if I may. Baghdad and its surroundings call to me.
Very well, but do not be long. There will be much to do once we reach Harbiyah.
Look for a lattice-covered courtyard near Shara's mosque. That is where Noor was gathering his information. That is where we will be.
Hmm.
No i jesteśmy w Bagdadzie.
Now, where does my heart take me?
I wyruszamy w sumie do Bagdadu, bo jeszcze nie jesteśmy tylko na jakiejś pustyni. sześćset metrów do siedziby.
Jak to wygląda. My na początku chyba byliśmy tylko tutaj. Nie zwiedzaliśmy tego terenu. No bo nawet jest odznaczone. No to teraz zmierzamy do Harbii. To chyba jakieś centrum tego Bagdadu. Bo wiele miast tu jest.
Are you going to go to the camel races? I have a friend, lives by the Prince District. He trains camels. He promises he will pick me a winner. I don't believe him, but
Calm yourself.
Weszliśmy do Harbii.
Such familiar sights. Greetings once again, Baghdad. Show me what I have missed.
Ci czerwoni strażnicy powinni, powinni mnie atakować chyba, bo wiedzą, że jestem wrogiem, ale nie wiem czemu nie atakują mnie. Musimy wezwać Enkidu i szukać celu.
Let us get a wider view.
O, jest. Znalazłem.
أجل، أنا من سرق المعجنات.
I'll teach you my shoulder feint.
Nie wiem, jak z niego zejść.
Go, Enkidu.
Nie tak. Nie tak. Nie tak. A, kółkiem. Dobra, a resztę drogi musimy by bez niego przejść. Jesteśmy. Tutaj. Jest, Fulat. No, co się dzieje? Czemu nie mogę wejść tutaj? No, tu jest Roshan. Mam do niej dołączyć w siedzibie. Chyba coś się popsuło, bo nie da się zrobić tej misji. Hmm. Nie wiem, coś się ewidentnie popsuło, albo ja coś źle robię.
I have idled long enough. Roshan and Fulad are surely awaiting me at the bureau.
No przecież jestem w siedzibie. O co im chodzi?
Hmm. Ja, dobra, widzowie, w sumie jak to jest popsute, to już nie ma nawet po co coś próbować. Może w następnym odcinku to się jakoś naprawi, albo albo od razu nam przeje-, przejdzie do misji. No. Dobra, no to zakończymy już ten odcinek. Życzę wam miłego oglądania i do zobaczenia w następnym odcinku.